Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skupimy się na bardzo ciekawym problemie. Zauważyłem, że ostatnimi czasy yy, pojawia się za tych dziesięć piętnaście lat coraz więcej ciekawych publikacji na temat Prus. Nie tylko na temat historii państwa pruskiego, ale także na temat jego demografii, ekonomii, historii militarnej. Nie tylko naszych polskich autorów, ale także pojawiają się tłumaczenia klasyków w temacie takich jak Kurtiany, wydawnictwo Napoleon piąty wydało jego historię armii za czasów Fryderyka Wielkiego i tylko się cieszyć. Nie dlatego, żeby, żebym był jakimś fanem Prus, no bo wiemy, co to, co to państwo dokonało, nawet przed zjednoczeniem Niemiec już nam dało w skórę poprzez zabory i tak dalej. Po zjednoczeniu Niemiec było już tylko gorzej, a pruski militaryzm do dzisiaj ma się dobrze niestety w państwie niemieckim i w niemieckim narodzie duch pruski funkcjonuje, mimo że to państwo istniejące od tysiąc sześćsetnego roku formalnie do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zostało w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku rozwiązane. Gdyż nawet po zjednoczeniu Niemiec formalnie Prusy istniały, no i de facto Niemcami zarządzały, gdyż zjednoczyły Niemcy krwią i żelazem, tak jak zresztą zapowiedział to ich najwybitniejszy przedstawiciel polityczny Otto von Bismarck. I e, same Prusy, czy nam się to podoba, czy nie, jest to przykład zatrważającego, brutalnego, podłego, ale sukcesu zarówno na arenie militarnej, jak i na arenie geopolitycznej, jak i na arenie go-, gospodarczej. Yy, możemy sobie powiedzieć, co chcemy, ale to państwo zaczynało z dwóch stron bardzo słabo. Albo e, Prusy Królewskie, czyli dzisiejszy Kaliningrad i nasze Mazury, dość ubogie ziemie, wywalczone od pogańskich Prusów, stąd nazwa przez Krzyżaków. Potem hołd pruski, no mamy pięćsetlecie, tysiąc pięćset dwadzieścia pięć pierwsze państwo luterańskie, Prusy Wschodnie, a potem e, niestety stało się to, co e, stać się nie miało, ale jednak się zdarzyło, że kiedy byliśmy słabi, to w tysiąc siedemset pierwszym roku się dokon-, dokonała unia personalna między Brandenburgią a Prusami Wschodnimi. I no mamy potwora pruskiego, który się już tylko rozrastał od tego momentu. Same, sama Brandenburgia, czyli z-, zachodnia część Prus, to też ziemie nie za bardzo bogate w surowce, słabo ludne i piaszczyste. Niemniej jednak z tych właśnie ziem wyrósł potwór militarystyczno-polityczny. I ten potwór nam się właśnie nie, nie przysłużył, a przysłużył się wręcz negatywnie. I najgorsze jest to, że y, tak naprawdę go nie znamy. Niemniej jednak, jak już mówiłem, jest zmiana w trendach y, historiograficznych, gdyż od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, czyli od roku, w którym ukazała się monografia na temat historii Prus, całkiem gruba, pana Stanisława Salomonowicza, w ostatnich kilkunastu latach mamy wysyp różnych publikacji na temat Prus, co mnie cieszy, gdyż wroga trzeba znać. Czyli z tego należy się trochę tutaj uradować i studiować. I mówię, nie dlatego, żebym był jakimś fanem Prus, bo dla mnie Prusy są tworem i duch pruski, który jest teraz w Niemczech wybitnie obrzydliwym, a możemy go posmakować w postaci pani Orszuli von der Pfizer, von der Leyen, von der Pfizer tak naprawdę, która y, nawet swoją twarzą i zachowaniem y, personifikuje całego ducha pruskiego. I musimy pamiętać, że obecnie Niemcy chcą y, powtórzyć cały trik zjednoczeniowy, mniej więcej jeden do jeden, y, co Prusy zro- <laughs> zrobiły, żeby zjednoczyć Niemcy. Niemcy chcą to zrobić w skali teraz całego kontynentu, albo prawie całego kontynentu europejskiego, przynajmniej w zakresie obecnej Unii Europejskiej. Oby się to nie udało, jak najszybciej rozwaliło. Ducha pruskiego trzeba znać, żeby wiedzieć, czego się wystrzegać i z czym walczyć. Wroga poznać należy, zapraszam do studiowania.